Dzisiaj jest 29 sierpień, poniedziałek, 2022 rok. To będzie załadowane o godzinie 13:00 już, bo jestem tutaj przy prokuraturze. Byłem w środku. Ile? 20 minut? 20 minut byłem w środku. Tam w sekretariacie pisma składałem, bo już tutaj nie ma biura podawczego koło ochroniarza. Tutaj przy wejściu tylko trzeba pójść do sekretariatu, więc musiałem tam być, 3 pisma złożyłem. Takie zaległe po prostu, bo tu już nie byłem 100 lat chyba w tym budynku świetnym. Więc składając te pisma tam akurat to była prokurwatorka rejonowa tu na Śródmieściu. Miała dzisiaj biały żakiet, rude włosy, długie, proste i usta wyszminkowane tak dość mocno. Tak koło 45 lat, tak na oko po prostu. I zapytałem się, że właśnie chciałem być przyjęty, zobaczyć akta i tak dalej. Nawet na kolanie tam napisałem, ale już w innej formie właśnie, informację, nie podanie, tylko informację, że wymagam przejrzeć akta, być poinformowany o wszystkim i jakie koszta, ile spraw, na jakim etapie i tak dalej. Więc za 10 minut na korytarzu wszedłem z powrotem. Tam była jakaś pani protokolantka, nie wiem, bo ta druga się nie przedstawiła, kim jest, no, ze swojej funkcji. Więc prokurwatorka rejonowa od razu wysmarowała pismo, informację, wezwanie do mnie na dzień, godzinę i tak dalej, że mam się stawić na przeprowadzanie czynności. A ja mówię, o co chodzi, nic nie wiem, ja nie jestem stąd, nie wiem jakie czynności, w jakim celu i po co. Więc napisała dzień, godzina, a ja mówię, że no to szkoda, że nikt ze mną nie ustalał możliwych wspólnych terminów, po prostu kiedy my możemy. Czyli po prostu kiedy szacowna pani prokuratorka rejonowa, kiedy ona może i kiedy ja jako suweren mogę, bo po prostu to muszą być dwie strony. To nie może tylko załóżmy jedna strona chcieć móc, tylko załóżmy druga strona też musi chcieć móc. Więc powiedziała ta osoba fizyczna, która posiada plastikowy dowód prokurwatorsko immunitetowo, sądowniczo, temidowo-korporacyjny, nie wiem jakie na nazwisko, że no ja po prostu akurat w tym dniu zupełnie nie mogę, bo mam wszystko zabukowane po podróże i tak dalej, bo dużo podróżuję, wszyscy wiemy, więc po prostu system zmusza ciebie, każdego z nas, jak jest w jakiejś konfrontacji ewentualnej z systemem, na przykład tutaj, że właśnie zmusza cię bez konsultacji z tobą, zapytania się, czy ty możesz tego dnia. Więc ja właśnie nie mogłem tego dnia, nic nie mogłem tego dnia i po prostu zero reakcji pozytywnej. Nikt po prostu nie mówi, że tam no dobrze, to przepiszemy coś tam, poprawimy datę, godzinę, tak jak mi nie pasuje, więc system jednostronnie po prostu zmuszał mnie, aby stawić się w ten piątek, nie wiem, na jakąś godzinę, nie wiem, bo nawet nie patrzyłem, ale że to było wezwanie, aby się w ten piątek stawić tutaj na czynności jakieś, diabli wiedzą jakie i po jakiego, no, po jakiego grzyba właśnie. Nie wyjaśniono mi po prostu jakie, bo ja chcę wiedzieć jakie czynności. Czy mam kij baseballowy w domu zostawić, czy mam ochraniacze do gry w tenisa, no albo w hokeja wziąć, co to będzie, więc no, te funkcjonariuszki Temidy nie poinformowały mnie same, w jakim celu mam się stawić, na jakie czynności. No, więc niczego nie podpisałem i ta kobieta mówiła, że no to jak pan nie podpisze, to kończymy dyskusję i tak dalej. A ja mówię, że chciałem akta zobaczyć i tak dalej, bo nie wiem jakie, no na jakim etapie są akta i te sprawy. A ona powiedziała mi, słuchajcie, że jak przyjdę tego dnia, to po wykonaniu czynności, które oni chcą wykonać, to dopiero będę mógł akta zobaczyć, więc to jest po prostu poniżej pasa i to jest no złamanie wszelkich jakichś takich praw podstawowych, praw człowieka i tak dalej, że ja nie wiem, co jest w sprawie od 3 lat albo więcej, po prostu nie wiem, no bo skąd mogę wiedzieć? Nie wiem. Właśnie załóżmy dzisiaj łaskawie, bez lizania butów się obyło, ładnie czapkę, no, miętoliłem w dłoniach, na kolanach byłem, żeby grzecznie poprosić Tą grupę biznesowo-przestępczą, świadomą, o to, żeby zobaczyć akta i dopiero się rozpoznać w sytuacji bez podpisywania czegokolwiek i bez robienia ze mną to, co oni chcą. Więc system po prostu zmusza cię do tego, że oni najpierw wykonają czynności z tobą, jakie chcą, być może to jest pacyfikacja, psychiatryk, diabli wiedzą co, a później ewentualnie, jeśli nie podejmą po prostu jakiejś innej czynności, to może ci dadzą zobaczyć akta, więc po prostu tak tutaj w tym kurwidołku sądowniczo-milicyjno-obywatelskim, prokuratorskim na rubieżach we Wrocławiu tak wygląda stosowanie prawa, więc akt nie zobaczę prokurwatorskich, no więc nie będę wiedział, czego się mam po systemie spodziewać. I dlatego powiedziałem tam wszystkim, że streamuję przed wejściem do budynku i streamuję po wyjściu z budynku, żeby po prostu oni wiedzieli. No więc tak to jest tu we Wrocławiu na parterze teraz, że odmówiono mi zobaczenia akt przed poddaniem się różnym czynnościom. A czynności to, jak część się może mniej lub bardziej domyśleć, czynności to jest, z tego co pamiętam, to był psychiatryk na całą wieczność i areszt wcale nie tymczasowy, też na diabli wiedzą jak długo. Czyli miałem na początku obie bezterminówki, więc jeśli